Jest to kolejny ważny dla nas projekt.
Świdniccy urzędnicy z wiceprezydentem Szymonem Chojnowskim oraz kierownik referatu turystyki Świdnickiego Magistratu Sylwią Osojcą-Kozłowską na czele dwunastego marca w czeskim partnerskim mieście Trutnov w towarzystwie przedstawicieli tego miasta zainaugurowali nowy transgraniczny projekt. Turystyka Wspólna Sprawa to nazwa projektu, który choć zrodził się spontanicznie, zakłada konkretne działania i porusza istotne kwestie związane z współpracą polsko-czeską.
Pomysł tego projektu zrodził się podczas jednego ze spotkań, jakie odbyliśmy z naszymi przyjaciółmi z Trutnowa. Jednego ze spotkań tak naprawdę nieoficjalnych. My z przedstawicielami z Trutnowa, z racji tego, że jest to nasze miasto partnerskie, spotykamy się bardzo często, wspólnie realizujemy szereg rozmaitego typu projektów. I po prostu pewnego razu doszliśmy do wniosku, że nas, Polaków i Czechów, naprawdę bardzo wiele łączy, ale również bardzo sporo dzieli i różni. I między innymi te podziały i te różnice, ale również te łączniki widoczne są tak naprawdę w działaniach turystycznych, w działaniach na rzecz rozwoju turystycznego obszaru pogranicza czy właściwie naszych miast. Okazuje się, że tak naprawdę ani Polacy, ani Czesi nie znają swoich legislacji prawnych, nie wiedzą tak naprawdę, jak działa u nich turystyka, bardziej ze sobą konkurują tak naprawdę niż współpracują. Stąd pomysł tak naprawdę na to, żeby stworzyć projekt, podczas którego będziemy wspólnie się od siebie uczyć różnych rzeczy i pracować tak naprawdę na rozwój obszaru turystycznego polsko-czeskiego pogranicza, czyli pracować tak naprawdę globalnie, też oczywiście dla swoich miast, ale przede wszystkim tutaj nad tym, aby, aby nam się naprawdę lepiej współpracowało, żebyśmy mogli nawiązywać nowe kontakty, bo dzięki temu turystyka to jest sztuka kontaktów, sztuka współpracy, dzięki temu ona się będzie rozwijać i w Świdnicy, i w Trutnowie, i we wszystkich innych miejscowościach pogranicza.
Tych projektów polsko-czeskich jest w tej chwili bardzo wiele. To są naprawdę znaczące kwoty, bo to są miliony złotych, które e, wspólnie z Czechami możemy roz, rozdysponować na ważne, ciekawe e, projekty, właśnie na przykład dla seniorów, dla najmłodszych dzieci, dla biznesmenów, dla biznesu generalnie, jak również właśnie na turystykę. I ten najnowszy projekt, Turystyka Wspólna Sprawa, dzięki zaangażowaniu urzędników z referatu turystyki, jest to kolejny projekt z sukcesem, który dostał dofinansowanie. Z niego będą wynikać też konkretne korzyści dla Świdnicy, bo tutaj będzie miejsce dla na przykład restauratorów, hotelarzy, którzy będą mogli w tym aktywnie uczestniczyć w bezpłatnych różnych spotkaniach, warsztatach, Jak również będą mogli gościć gości z Czech. Bardzo ważne jest sieciowanie, networking, czyli chodzi o to, żeby nasi przedsiębiorcy właśnie z, z branży turystycznej, ze Świdnicy i z okolic mogli spotykać się z swoimi kolegami, koleżankami z Czech, w tym przypadku z Trutnowa, ponieważ to później przekłada się na konkretne korzyści. Na przykład wycieczki, które przyjeżdżają do Czech poprzez jakąś współpracę polsko-czeskich przedsiębiorców, mogą jednocześnie odwiedzać miejsca właśnie w Świdnicy. I odwrotnie, te, ci, którzy przyjeżdżają do Świdnicy, mogą uzyskać ofertę, propozycję przyjazdu właśnie do Czech, do Trutnowa.
Cestovní ruch je klíčový, klíčová oblast vlastně ekonomiky a tak k tomu i přistupujeme, protože to je oblast, ve které jsou lidi zaměstnaní, která generuje velkou, velké množství peněz a naším cílem je vlastně tenhle ekonomický růst a tuhle podnikatelskou část vlastně podpořit.
Na pewno postrzegamy to jako bardzo poważny element tutaj tego regionu, ponieważ turystyka jakby wspiera gospodarkę i tutaj właśnie celem również tego projektu jest, żeby połączyć wszystkie te firmy, te pro-, tych producentów, turystów, tych, którzy działają w tej turystyce, właśnie żeby podnieść jeszcze tą gospodarkę, tą ekonomikę.
A k tomu slouží i tenhle projekt, který by měl přinést nové myšlenky, zlepšit koordinaci, spolupráci a komunikaci vlastně firem a podnikatelů a lidí, kteří pracují v cestovním ruchu na obou stranách hranice.
Konferencje, kongresy, debaty to tylko niektóre z działań, jakie planują w ramach projektu podjąć jego organizatorzy.
Podstawowym działaniem projektu jest debata Turystyka Wspólna Sprawa, na którą składa się cykl konferencji oraz Kongres Turystyki Polsko-Czeskiej jako finalny, bardzo duże wydarzenie turystyczne dla branży turystycznej praktycznie z Czech i z Polski, nie tylko z pogranicza. Jeżeli chodzi o te konferencje, chcemy promować poprzez nie swoje obszary, swój, swoje regiony, pokazywać naszą ofertę turystyczną, ofertę Trutnowa, ofertę turystyczną Świdnicy, ale także poznawać się i szkolić. Konferencje będą zawierały się w ścisłej, określonej tematyce. Już w Świdnicy niebawem pierwsza konferencja za trzy miesiące będzie dotyczyła produktów sieciowych, sieciowych produktów turystycznych, natomiast w Czechach jesienią odbędzie się konferencja związana z tak naprawdę produktem, który u nich jest bardzo dobrze rozwinięty, z produktem turystycznym dla rodzin z dziećmi. Czesi pokażą po prostu wszystko to, co zrobili w tej kwestii dla swoich jakby przedsiębiorców, dla swoich podmiotów.
Planuje się także organizację warsztatów dla branży turystycznej, powołanie Społecznej Rady Rozwoju Turystyki Pogranicza, ale również konkursy, takie jak na przykład Najlepszy Produkt Pogranicza czy Osobowość Pogranicza. Całość ma na celu promocję obu miast, ich współpracę i zwiększenie liczby odwiedzających je turystów.
Turystów w Świdnicy jest coraz więcej i dla nas naprawdę ta turystyka to jest bardzo ważny element, ponieważ turystyka przekłada się na pieniądze.
A skoro turystyka przekłada się na pieniądze i na biznes w Świdnicy, to również ważna jest dla mieszkańców i dla przedsiębiorców. I koło się zamyka. Dlatego też miasto Świdnica jest bardzo aktywne w dziedzinie pozyskiwania funduszy, w dziedzinie prowadzenia takich projektów, bo widzimy, że mieszkańcy i przedsiębiorcy są bardzo z tych projektów zadowoleni.
Já si myslím, že je hrozně dobré a osobně to vnímám jako velmi pozitivní, že máme tady kousek jako od nás hranici, která nám umožňuje dívat se na věci různým pohledem.
Ja osobiście oczywiście to postrzegam też bardzo pozytywnie i cieszę się z tego, że jesteśmy właściwie właśnie tutaj na granicy polsko-czeskiej, że mamy takie możliwości.
Jo, a třeba rád do Polska jezdím, protože a pro nás je to vlastně pořád ještě taková jakoby neznámá oblast a je tam spousta míst, která nejsou navštěvovaná a to je další věc, kterou chceme naučit vlastně lidi třeba tady z Čech jezdit na druhou stranu hranice, která má úžasnou historii a spoustu jako zajímavých míst, která stojí za to vidět.
Ja chętnie odwiedzam Polskę, jeżdżę tam, poznaję właśnie te mniej znane miejsca i jest to też jakby właśnie okazja tego projektu, żeby pokazać właśnie turystom te mniej odwiedzane miejsca, zapoznać z tą historią i z dużo tymi elementami, które nas jakby łączą.
Jako Świdnica spodziewamy się przede wszystkim, że nasza turystyka zacznie trochę bardziej się rozwijać niż do tej pory. Liczymy na to, że dzięki współpracy, mocnej współpracy na pograniczu polsko-czeskim nawiążemy nowe kontakty z nowymi partnerami. My jesteśmy bardzo zadowoleni oczywiście z naszego partnerstwa z Trutnowem, natomiast chcemy też wyjść trochę dalej, bo Trutnowianie znają Świdnicę, my znamy Trutnov i zależy nam też na zupełnie nowych grupach, zupełnie nowych kontaktach. Liczymy na to, że zacznie do nas przyjeżdżać więcej turystów z Czech. To jest dla nas wartość jakby bardzo istotna, ponieważ Polacy jeżdżą do Czech, Czesi niestety słabo w dalszym ciągu uprawiają turystykę na nasze tereny. Mamy nadzieję, że, ta, że ten projekt po prostu przełamie pewnego rodzaju stereotypy, pokaże naszą ofertę i po prostu to zmieni.
Projekt skierowany jest oczywiście do przedstawicieli branży turystycznej, ale także do przedsiębiorców działających w obu krajach i nie tylko.
Z tego projektu tak naprawdę mogą skorzystać wszyscy. Czyli on jest przede wszystkim dedykowany dla mieszkańców i Świdnicy, i Trutnowa, mówiąc jakby najprościej, natomiast dla mieszkańców całego pogranicza polsko-czeskiego, ale także dla, znaczy wśród których oczywiście, wśród tych mieszkańców mamy przedsiębiorców, mamy uczniów szkół turystycznych, mamy studentów i do nich również to będzie dedykowane. Do naukowców, do przedstawicieli samorządów różnego typu, bo również przedstawicieli samorządów terytorialnych, na przykład urzędów marszałkowskich, tak, którzy jakby mają największy wkład w, w rozwój turystyki regionalnej, ale też samorządów lokalnych i przewodników, pilotów wycieczek. Tak naprawdę branża jest tutaj i cała ta grupa docelowa jest bardzo szeroka.
Złożony przez Referat Turystyki Urzędu Miejskiego we współpracy z Trutnowem wniosek projektowy Turystyka Wspólna Sprawa do programu Interreg pięć A Czeska Republika Polska otrzyma dotację w wysokości trzystu trzydziestu tysięcy euro. Dzięki niemu między innymi samorządy oraz podmioty działające w branży będą mogły wzajemnie się od siebie uczyć i promować, a także tworzyć wspólne sieciowe produkty turystyczne oraz wyróżniać i nagradzać te już istniejące, których funkcjonowanie może stanowić wzór dla innych.
Právě i na té české straně.